Witajcie moi drodzy. Dzisiaj chciałem poruszyć bardzo taki smutny temat trochę, ale ważny temat. Myślę, że powinniśmy o takich rzeczach również rozmawiać. A mianowicie chodzi mi o samotność. Samotność to jest takie uczucie, które chyba dotyka każdego, kto podąża za Bogiem. Tak w pełni podąża za Bogiem, w sensie, że jest mu w pełni posłuszny. Dlatego, że w wielu przypadkach bywa tak, że nasz współmałżonek albo członkowie rodziny nie do końca chcą się nawracać i, no i czujemy się samotni, prawda? Ta samotność dotyka nas w jakichś tam kręgach. To mogą być kręgi znajomych, rodziny, małżeństwa. W różnym stopniu to się może odbywać, a mogą to być wszystkie te kręgi razem wzięte. I tak od razu przychodzi mi na myśl Mojżesz, który kiedy Bóg go powołał do tego, aby wyprowadził Izrael, i nie tylko Izrael, bo tam było jeszcze mnóstwo narodu, Egipcjan, aby wyprowadził lud wybrany z Egiptu, też czuł się takim samotnym człowiekiem. Dlatego prosił Boga, żeby dał mu kogoś, aby z nim razem to zrobił. I co ciekawe, na początku Mojżesz nie wierzy we własne możliwości. On twierdzi, że się do tego nie nadaje, że potrzebuje pomocy, że może ktoś inny by się do tego lepiej nadawał. No i Aaron jest jego takim mm, kompanem, który teoretycznie ma przejąć za, za niego kontrolę, czy, czy może jakąś takie wypowie- wypowiadanie się w imieniu Boga. Ale jak widzimy później, Mojżesz sobie doskonale radzi z tym. On już nie potrzebuje Aarona. On sobie po prostu już z tym poradził i Bóg dał mu te dary, które były mu niezbędne do tego, żeby za Bogiem podążać. Więc ta samotność, która dotknęła go na początku, tak naprawdę była tylko takim niepotrzebnym strachem przed czymś, co w sumie nie miało miejsca. On sobie później doskonale radził. I myślę, że może tak być czasami w naszym przypadku, no bo ludzką rzeczą jest, że czujemy pewien dyskomfort, kiedy podążamy za Bogiem sami, kiedy widzimy, że inni jakoś tak w parach, w małżeństwach, czy w jakichś zborach nawet, wśród przyjaciół, a wspólnie poznają Boga, wspólnie się tym dzielą, cieszą i wzmacniają.
A jednak często bywa tak, że, no, że jesteśmy sami z tym. W takim kontekście ludzkim typowo, no bo wiadomo, że jeżeli Bóg nas prowadzi, no to sami nigdy nie jesteśmy. Jesteśmy cały czas w Jego obecności. No ale człowiek potrzebuje takiego, yy, takiej obecności drugiego człowieka. Bóg wie o tym doskonale, już tworząc pierwszych ludzi, stwarzając Adama, zauważył tę właściwość i stwierdził, że nie jest dobrze, żeby człowiek był sam. I tak to jest właśnie dzisiaj. Nie jest dobrze. Moim zdaniem też nie jest dobrze, jeżeli ludzie są sami w tej wędrówce. Z różnych powodów, dlatego że częściej takiego człowieka dopada przygnębienie, zwątpienie, czasami może pogubić jakieś drogi. Czasem może tą wiarę trochę stracić, nie ma nikogo, kto by mógł go wspierać. Zresztą nawet takie dzielenie się Ewangelią z kimś blisko nas wzmacnia naszą wiarę. Dzielenie się Słowem Bożym nas umacnia. To też jest naukowo potwierdzone, że powinniśmy się dzielić tym, co odkryjemy, dlatego że to się w nas utrwala i to w nas się bardziej cementuje. Ale właśnie, jak wspominam, nie zawsze jest to, jest to możliwe. No i tutaj, tutaj rodzą się pewne, jak wspomniałem, problemy. Natomiast myślę, że Bóg doskonale zdawał sobie sprawę z tego, że człowiek będzie się tak czuł, no bo przecież właśnie, jak wspomniałem, stwarzając Adama, wiedział doskonale, że, że, będzie, że, że człowiek musi mieć jakiegoś kompana. I tak jak na przykład w małżeństwie kobieta jest takim wsparciem dla mężczyzny i bez takiego wsparcia mężczyzna nie funkcjonuje poprawnie i, i to widać często na wielu przykładach. Możemy chociażby przeanalizować życiorysy i sytuacje różnych kaznodziejów, różnych nauczycieli Słowa Bożego. I zazwyczaj bywa tak, że w tych przypadkach żony są osobami wierzącymi i wspierają jakby tego nauczyciela i to widać, że, że ta, ten wzrost duchowy tam jest dość duży i, i, i to czuć. Dlatego myślę, że to jest ważne, taka jedność. Przede wszystkim w małżeństwach, bo małżeństwo jest taką um, podstawową komórką, którą Bóg stworzył. Chociaż jeżeli mamy znajomych, którzy są wierzącymi osobami, i razem odkrywamy jakieś tajemnice w Biblii. To też dobrze, ale jednak myślę, że nie zastąpi to tego, tej jedności właśnie w małżeństwie, tej jedności teologicznej, bo wtedy właśnie ludzie są jednym ciałem, kiedy razem podążają w jednym kierunku. I to, i to bardzo pomaga. Ale myślę, że, że Bóg o tym doskonale wie, że my tak funkcjonujemy i że to jest jeden z takich, no może nie, nie koniecznych warunków, ale z takich elementów, które pomagają nam w tym wzroście i powinniśmy właśnie w tym kontekście też modlić się do naszego Ojca w niebie o to, żeby nawracał naszych współmałżonków czy członków naszej rodziny, żebyśmy nie byli sami w tej wędrówce. No, natomiast jeżeli, um, jeżeli czujemy się sami i dopada nas jakieś przygnębienie, to prośmy Boga, prośmy Boga o braci i siostry, gdzieś tam nawet wirtualnie, których możemy poznać, z którymi możemy porozmawiać. I to też jest dobre. To też daje nam taką, takie poczucie więzi, prawda? Przede wszystkim też daje nam takie przeświadczenie, że nie tylko my, ale też inni ludzie mają takie samo postrzeganie Słowa Bożego. To jest ważne, bo, bo często może nas dopaść przygnębienie i takie nawet zwątpienie, jeśli widzimy wokół nas tylko chociażby rzymskich katolików w rodzinie czy wśród znajomych, którzy nie do końca chcą zrozumieć nawet to, co my odkryliśmy, a w pewnym sensie no, czujemy się wtedy samotni z tymi spoglądami, uważamy je, że to może wcale nie jest tak, jak nam się wydaje i, i, no i szatan ma tutaj furtkę otwartą do tego, żeby zasiać w nas jakieś zwątpienie. Natomiast jeżeli mamy chociaż jedną taką osobę, z którą możemy się podzielić tym, co odkryliśmy, no to na pewno jest wzmacniające i, i korzystne. A więc, yy, moi drodzy, ważne jest też to, żebyśmy modlili się na, o siebie nawzajem, że nawet jeżeli my nie mamy, czy wy nie macie takiego problemu, to, to módlmy się do naszego Ojca w niebie o to, żeby ludzie, którzy takie problemy, takie dylematy przeżywają, jakiegoś takiego rozdwojenia w małżeństwach czy w rodzinach, właśnie ze względu na Słowo Boże, ze względu na, na teologię, ze względu na to, żeby razem podążać za Bogiem, módlmy się, módlmy się, żeby Bóg jednoczył takich ludzi, żeby, żeby na, bo, bo jak mówię, to, to będzie działało na korzyść całego ciała Chrystusa.
I może my sami to odczujemy kiedyś, bo jeżeli ciało Chrystusa będzie się wzmacniało, to nawet nie mając bezpośredniego kontaktu z ludźmi, którzy tworzą to ciało, odczujemy to, odczujemy to na własnej skórze. Często właśnie, nie wiem jak to y, statystycznie y, wygląda <clears throat> w różnych zborach, ale myślę, że, mm, że trudniej jest chyba nawracać się y, żonom niż mężczyznom. Dlatego, że źle interpretowany jest trochę werset, który mówi, że kobieta ma być posłuszna i podległa mężczyźnie. No i kobiety przez to się trochę pewnie buntują, że no jak to, tak być nie może, więc nie chcą mieć często nic wspólnego z tego typu wiarą, wolą zostać tam, gdzie są, czyli powiedzmy w rzymskim katolicyzmie, no bo tam nie ma takich zasad średniowiecznych. No i to też powoduje dużo komplikacji, niepotrzebnego zamieszania. Myślę, że w takich sytuacjach takie osoby, które, takie kobiety, które tak myślą, powinny właśnie w modlitwie pytać Boga, czy to tak naprawdę to oznacza, co one myślą. Bo jeżeli wierzymy, że Bóg jest dobry, no to nie możemy z, jed- z drugiej strony uważać, że dał nam jakieś prawo, które ma nam szkodzić, które ma być dla nas jakimś ciężarem albo, yy, albo być nieludzkie. Ja myślę, że Bóg stworzył w ten sposób mężczyznę i kobietę, dał im pewne role, w których oni się dobrze odnajdują i mają się uzupełniać i wtedy dopiero są jednym ciałem. Yy, właśnie dlatego, żeby się uzupełniali, nie dlatego, żeby oboje byli tacy sami, mieli te same zadania, no bo wtedy nawet nie byliby sobie potrzebni, bo jeżeli jedni, jedna osoba ma te samo, to samo zadanie spełnia w małżeństwie i druga dokładnie takie samo zadanie spełnia w małżeństwie, mogą się bez problemu nimi wymieniać i nie ma żadnego tutaj znaczenia, to tak naprawdę jedna drugiej nie do końca potrzebuje, bo, bo może ją śmiało we wszystkim zastąpić. A jeżeli, no nie wiem, może z perspektywy mężczyzny ja nie widzę tego obiektywnie, ale myślę, że tak to działa. Ja z perspektywy mężczyzny może, mogę tylko powiedzieć to, jak ja odbieram nakazy i wskazówki Boga na przykładzie właśnie tego, co, co Bóg mówi o mężczyznach. I myślę, że to jest jak najbardziej wpisuje się w naturę mężczyzny. Mężczyzna ma naturę taką opiekuńczą, ale jednocześnie takiego lidera, myślę, co często też się zdarza u kobiet. Natomiast Myślę, że kobiety, które jednak wykonały, wykonały ten krok i zaufały Bogu w tym, że mężczyzna ma być tą głową rodziny, głową kobiety, a jego głową oczywiście ma być Bóg. To nie jest tak, że, że mężczyzna ma być głową żony, a żona, mężczyzna ma być głową żony, a, my, a głową mężczyzny to już nikt nie jest i on jest taki samowolny, może sobie robić co chce. Absolutnie nie. Tu też chodzi o to, że kobieta ma poddać się mężczyźnie tylko wtedy, kiedy ten mężczyzna jest poddany Bogu. Wtedy jest to. Wtedy może takiemu mężczyźnie przede wszystkim zaufać, że będzie bezpieczna, poddając się takiemu mężczyźnie, bo przez niego działa sam Bóg, więc ona jest w dobrych rękach. A mężczyzna też może się czuć bezpiecznie, bo jest w rękach Boga i wtedy tak naprawdę te, te wszystkie, ta jedność yy, trzech osób, bo mężczyzna, kobieta i Jezus Chrystus przez Ducha Świętego obecny yy, tworzą taką jedność. Także módlmy się na, o siebie nawzajem, yy, moi drodzy. Nawet jeżeli nie znacie osobiście mm, takich przypadków, to, to prośmy Boga, żeby, żeby On takie przypadki, on, on doskonale zna te przypadki, mm, żeby je łączył, żeby je jednoczył, żebyśmy wspólnie, bo tylko wtedy, kiedy ten organizm będzie działał poprawnie, kiedy każda z tych, każdy z tych trybów, każda z tych komórek będzie spełniała swoje zadanie, do którego Bóg powołał każdego z nas, wtedy wszyscy odczujemy to, że to ciało, którym jesteśmy, ciało Chrystusa, yy, się wzmacnia. Ono, będziemy widzieli owoce tego. Natomiast jeśli coś nie działa poprawnie, nie ma tej jedności, nie ma tej komunikacji, są jakieś zwarcia między neuronami gdzieś tam, to też widzimy, to też widzimy, że to ciało nie do końca dobrze działa, że ono jest takie słabe i nie ma w tym takiej energii, jaka powinna, myślę, być. A jeżeli ten problem was dotyczy, to nie martwcie się, bo Bóg doskonale zna ten problem i On też przeżywa to wszystko razem z wami. I myślę, że prędzej czy później ten problem rozwiąże. Oczywiście Bóg nie może ingerować w wolną wolę człowieka, więc jeżeli ktoś, czy, czy w małżeństwie, czy w rodzinie, czy w jakiejś tam społeczności, w jakiej jesteście, świadomie wybiera bunt przeciwko słowom Boga, jego wskazówkom, no to Bóg nie może na siłę takiego człowieka ciągnąć za, za kołnierz i, i go nawracać, bo, bo to byłoby w stylu raczej szatana, a nie Boga. Bóg chce, żeby człowiek, kochając go, poznając go, dobrowolnie za nim podążał, więc tu jest ten sęk, właśnie ta wolna wola, której ani my, ani Bóg nie możemy Nie możemy zakłócać. No dobrze, tak króciutko miało być. Myślę, że było krótko. A więc, moi drodzy, jeżeli czujecie się samotni, to nie martwcie się. Bóg zna na pewno jakieś rozwiązanie. Prędzej czy później yy, jakoś rozwiąże ten problem. A wy, którzy macie to błogosławieństwo, które powoduje, że jesteście w szczęśliwych rodzinach, w szczęśliwych związkach, w szczęśliwych małżeństwach, gdzie razem podążacie za Bogiem i znacie smak tego błogosławieństwa, wiecie doskonale, jak ważne to jest, ile to daje energii, szczególnie mężczyzn, mężczyznom, którzy potrzebują takiej, e, takiego podparcia. Bo my jesteśmy mocni, ale tylko wtedy, kiedy mamy mocne żony. E, a więc wy, którzy znacie to, znacie smak tego błogosławieństwa, e, proście Boga, żeby tym błogosławieństwem obdarzał jak największą liczbę osób, bo wtedy właśnie ta energia, ta, ta moc Ducha Świętego w takich zjednoczonych małżeństwach będzie działała jeszcze bardziej. To chyba tyle na ten moment. Jeśli wpadnie mi do głowy jeszcze jakiś ciekawy temat, którym chciałbym się z wami podzielić, to może jeszcze coś wam opowiem. A na ten moment życzę wam wszystkiego dobrego. Niech nas wszystkich Bóg przez Ducha Świętego prowadzi, niech nam daje mądrość, niech zabiera od nas wszelkie złe, mm, wszelkie złe uczucia i między innymi niech niszczy tą samotność, która często dotyka tych, którzy się nawracają jako jedyni, jako jedyni w jakichś rodzinach, w małżeństwach. Niech Duch Święty pociąga za sobą współmałżonka, żeby małżeństwa tworzyły jedność, jedno ciało. Wtedy będziemy najlepszym świadectwem i światłem dla świata. Niech tak się stanie w mocy Ducha Świętego i przez imię Jezusa Chrystusa. Wszystkim wam i sobie tego życzę. Do usłyszenia.